Cześć dziewczyny, witam Was w moim kolejnym filmiku. Wiem, że długo mnie nie było, no ale wiadomo, okoliczności były takie, a nie inne. No i w sumie nie miałam nawet weny do tego, żeby nagrywać nowe filmiki. No ale teraz ta wena wraca i bardzo się z tego powodu cieszę i mam nadzieję, że Wy też. Słuchajcie, w tym filmiku pokażę Wam produkty do makijażu, które kupiłam albo dostałam od początku kwietnia. No i trochę tego jest i najwięcej mam nowych produktów do ust i od nich może właśnie zacznę. Kupiłam sobie, słuchajcie, dwa błyszczyki z firmy Vipera. Pierwszy z nich to jest błyszczyk, który się nazywa po prostu The Gloss i to jest błyszczyk przeźroczysty, nie ma żadnego koloru, nie ma żadnych drobinek. Pachnie tak cytrusowo, fajnie, też tak podobnie właśnie smakuje. Aplikator ma taki standardowy, ale nie jest on zbyt wygodny, dlatego że nie nabiera odpowiedniej ilości produktu, ale to chyba wynika też z konstrukcji całego opakowania tego błyszczyku. I trzeba po prostu kilka razy nabrać produkt z opakowania, żeby się pomalować odpowiednio. I jakość tego błyszczyka jest w sumie taka średnia. Nie nawilża on jakoś specjalnie, nie utrzymuje się na ustach długo, no ale w zasadzie żaden błyszczyk się jakoś długo nie utrzymuje na ustach, przynajmniej na moich. Po prostu zlizuje to i nie ma po chwili. Szczególnie jeśli dobrze smakuje. Myślę, że jakość idzie tutaj w parze z ceną. To jest błyszczyk taniutki, kosztuje dosłownie 7-8 zł, może troszkę więcej, w zależności od tego, gdzie kupujemy. Ale jest ok. Drugi błyszczyk nazywa się Sweet and Wet i to jest w kolorze takiej fuksji. Słuchajcie, uwielbiam ten kolor, jest idealny po prostu dla brunetek. I on pachnie po prostu truskawkami, pachnie przecudownie i tak samo smakuje. A aplikator ma taki zwykły, nie żaden, prawda, wyprofilowany idealnie, po prostu zwykły patyczek. Nabiera odpowiednią ilość produktu, także nie trzeba rzeczywiście maczać kilka razy tego patyczka, prawda, w środku. Kolor na ustach jest delikatny, ja właśnie go mam teraz na ustach, widzicie, prawda, nie rzuca się w oczy, nie wiadomo jak. Natomiast na dłoni wygląda on mniej więcej w ten sposób. Jak widzicie, nie jest on jakiś specjalnie kryjący, ale naprawdę bardzo fajny błyszczyk. Jestem z niego naprawdę bardzo zadowolona. Ma w sobie delikatne drobinki, ale ich w zasadzie nie widać i nawet ich na ustach nie czuć, dlatego no to jest wielki plus dla tego błyszczyka, ponieważ ja zbytnio nie lubię tego właśnie uczucia brokatu na ustach.
Ok, dwa następne błyszczyki dostałam od Miss Vintage. I to są błyszczyki, słuchajcie, które pokazywała ona już na jednym ze swoich filmików, dlatego ja nie będę o nich teraz mówić. Jeżeli chcecie się dowiedzieć czegoś więcej na ich temat, to po prostu zajrzyjcie na kanał Miss Vintage i pooglądajcie sobie jej filmik o błyszczykach. To jest błyszczyk z Inglota, nazywa się Sleek Cream, w takim po prostu krwisto-czerwonym, boskim dla mnie kolorze, po prostu uwielbiam. Dziękuję Ci w ogóle, że o mnie pomyślałaś i naprawdę jestem Ci bardzo wdzięczna i pozdrawiam Cię bardzo, bardzo serdecznie. Natomiast drugi błyszczyk nazywa się Naturado i to jest taki błyszczyk w takim kolorze bardziej ceglastej czerwieni, powiedziałabym. Okej, kupiłam sobie też szminkę. Słuchajcie, bardzo chciałam sobie kupić szminkę w kolorze nude, ponieważ takiego koloru nawet nie miałam w swoich zbiorach, dość skromnych. I polowałam na szminkę z Gosha w kolorze Darling. Ale to jest chyba szminka bardzo popularna i wiele osób ją po prostu kupuje i ja w zasadzie nigdy nie widziałam jej na stoisku Gosha. Zawsze był tester, ale nigdzie nie było po prostu szminek Darling. Ale pewnego pięknego dnia tą szminkę wypatrzyłam, jedną, jedyną sztukę, ostatnią. Wzięłam ją do ręki, stanęłam przy kasie i słuchajcie, była awaria systemu akurat w drogerii i pani nie mogła korzystać z komputerów, z kasy i tak dalej. No i momentalnie, prawda, nie można było nic kupować. A więc pomyślałam sobie, no kurczę, nie mam czasu tam stać, nie mam czasu czekać, jestem umówiona, no ale mogę tak tutaj zajrzeć za 2 godzinki, no i wtedy ewentualnie ją kupić. No i odłożyłam ją na półkę, prawda, poszłam tam, gdzie miałam iść, słuchajcie, za 2, może 3 godziny wracam, słuchajcie, szminki nie ma. Po prostu byłam tak rozczarowana, ale za to kupiłam sobie szminkę z firmy Manhattan i to jest szminka, która ma za zadanie nawilżyć nasze usta i sprawić, że będą się ładnie błyszczeć. I słuchajcie, ona wygląda na skórze w ten sposób. Jest to troszkę inny odcień niż ten odcień szminki Darling Gosha. Ten jest bardziej taki kryjący i chyba bardziej wpada w beż, natomiast tamten jest taki bardziej delikatny i taki delikatnie różowy. Ta szminka pachnie dość fajnie, tak kremowo, ale uczucie na ustach zostawia naprawdę okropne, ponieważ no, ja mam wrażenie, jakby ta szminka miała w sobie puder i na ustach po prostu czuję takie drobinki jakby pudru i to jest no niefajne uczucie. Poza tym mogłaby chyba lepiej nawilżać te usta. Nic specjalnego, kosztowała jakieś 14 zł, nie jestem z niej zadowolona. Nie wiem, może jak ktoś będzie chciał, no to mogę mu wysłać tą szminkę, ale no średnia, średnia. Będę polowała na tą z Gosha ciągle. Mam nadzieję, że mi się uda i nie będzie żadnej awarii systemu. Okej, w Rossmannie kupiłam sobie, słuchajcie, jeszcze lakier do paznokci Miss Sporty Taki po prostu w kolorze takim różowo-pomarańczowo-koralowym. Jest to lakier perłowy, nie wiem ile kosztował, to jest nie parę złotych, taniocha. Ok, teraz pokażę Wam rzeczy do twarzy. Przy okazji zakupów na stoisku Vipery dostałam w gratisie, słuchajcie, takie małe opakowanie pudru. To jest puder prasowany, matujący, transparentny w kolorze 503 i normalny, zwykły puder. Nic specjalnego, tylko troszkę pachnie moim zdaniem za bardzo intensywnie. No ale nawet go jakoś nie używałam często, może raz. Normalny, zwykły puder. I słuchajcie, w tym miesiącu postanowiłam zainwestować w puder do twarzy. Puder mineralny. Jak wiecie, mam puder z Rossmanna Synergę, ale to jest produkt antybakteryjny, a ja raczej nie powinnam używać takich właśnie produktów, dlatego kupiłam puder mineralny z firmy IsaDora. Bardzo lubię tą firmę. To jest, słuchajcie, puder mineralny w kolorze 24 Sheer Peach. No i kosztował chyba około 70 zł. Nie jest to mało oczywiście. Zawsze biorę najjaśniejszy kolor takiego pudru, ale teraz wzięłam sobie troszeczkę ciemniejszy. Wiadomo, zbliża się lato, na pewno się troszeczkę opalę, więc postanowiłam wziąć troszkę ciemniejszy kolor. Oczywiście na twarzy nie jest on zbytnio widoczny. Wiadomo, że jak nabiera się go na pędzel, no to efekt nie jest jakiś bardzo kryjący i nie widać go na twarzy. Oczywiście on ma gąbeczkę, używam jej jak jestem gdzieś tam na mieście. I słuchajcie, jest niesamowita różnica między tym pudrem a pudrem z Rossmanna. Oczywiście od razu widać różnicę jakości. Ten puder jest po prostu tak aksamitny, cera po nim jest tak gładziutka, że po prostu mam ochotę ją dotykać i dotykać. Natomiast po tym pudrze z Rossmanna nie ma takiego efektu i szybciej się po prostu on ściera. No i w opakowaniu też widać te grudki, nie jest on taki dobrze zmielony. Natomiast ten to po prostu no miodzio, jestem zachwycona tym produktem. I słuchajcie, jeszcze Wam pokażę rzeczy do oczu, ale zanim Wam to pokażę, to pokażę Wam jeszcze próbkę różu, którą też dostałam od Miss Vintage, to jest róż z firmy Rhea. Nie miałam go okazji jeszcze, kochana, próbować, ale w najbliższym czasie to zrobię. Także nie mogę nic powiedzieć o jakości tego produktu. Myślę, że zrobię to po tym, jak go użyję. I od Miss Vintage dostałam też, słuchajcie, odsypkę pigmentu z Maca o nazwie Tea Time. I to jest chyba 1/3 łyżeczki, o ile się nie mylę. To jest taki kolor brązowy, bardzo fajny. Na skórze wygląda tak. Ma w sobie takie delikatne drobinki brokatowe. Naprawdę bardzo fajny kolor, taka kawa z mlekiem. Naprawdę podoba mi się. No i na koniec pokażę Wam moje nowe cienie do powiek. To są, słuchajcie, takie cienie zastępcze, ponieważ zbieram na zakupy w sklepie Maca.
I kupiłam sobie właśnie teraz takie cienie z firmy Vibo w odcieniach szarości. To są akurat dwa kolory. To są cienie podwójne. Tutaj jest taki kolor popielaty, ciemniejszy i jaśniejszy. To oczywiście kupiłam do Smoky Eye. No, po prostu kogut mnie demotywuje. Mam czarny cień i właśnie potrzebowałam dwóch matowych odcieni szarości, żeby zrobić właśnie Smoky Eyes. No ale zamierzam też kupić sobie, prawda, jakieś takie porządne naprawdę cienie z Maca, właśnie matowe do Smoky Eyes, bo wiem, że będę tego często używać. No ale to są takie cienie za parę złotych na teraz. Jakość przeciętna, bardzo średnia. Ciężko się w ogóle te cienie nakłada. Nie wiem, może ja jakaś jestem dziwna, nie potrafię tego robić, no ale naprawdę ciężko mi się nakłada te cienie. Tutaj jest w środku oczywiście aplikator. Nie wiem, czy się do niego dostanę. Nie dostanę się, słuchajcie. Nie wiem. Nie potrafię obsługiwać tego opakowania. Chociaż nie, jest. Udało się. Tutaj jest dołączony aplikator, ale ja oczywiście tego nigdy nie używam. W następnym filmiku zobaczycie produkty do pielęgnacji, w które się zaopatrzyłam. Pozdrawiam i do następnego filmiku. Pa, pa.